tvpodkarpacie.pl.
Pieczemy tradycyjne ciasto piernikowe, robimy sobie z dnia na dzień, żeby ciasto dojrzało. Musi poleżeć troszkę i potem sobie wymyślamy formy, kształty. Sanki, renifery, choinki, dzwoneczki, to jest wszystko, serduszka to jest wszystko szablony papierowe, szopka ta malutka to jest wszystko szablon z papieru i po prostu na ciasto się kładzie i się formę odrysowuje, odcina się formę po prostu jakimś cieniutkim nożykiem i to się piecze. Potem po upieczeniu trzeba to ładnie wylakierować, no i potem ozdobić, to już jest kosmetyka. Lukier robiliśmy w różny sposób. Dochodzimy do tego po prostu z jednej okazji na drugą. Raz się sypie, raz się rozmazuje, także doradztwo. Mam znajomą koleżankę, która też kiedyś, kiedyś robiła i ona mi doradziła, jak robić. I potem jeszcze coś i czasem się ulepsza to jeszcze swoimi metodami, tak, że dochodzimy do tego, tak, żeby to ładnie wyglądało, żeby ładnie zasychało, żeby się nie kruszyło. Wzory lukru to już samo podpowiada, jak się coś maluje, coś się haftuje, to już potem, no nigdy nie ma tutaj jednego, żeby były szablonowe, tylko każdy jest inny.
Pierniki pani Doroty były częścią 19. już wystawy Tradycje Świąt Bożego Narodzenia zorganizowanej przez Gminę Sanok i Gminny Ośrodek Kultury. Efekty prac rękodzielników za każdym razem budzą podziw i uznanie.
Na pewno wszystkie prace są piękne i nad każdą należy się pochylić, ale jeżeli pani pyta o nowości, to właśnie stoimy tutaj na tle tej szopy pięknej z siana. Szopka ma, figury tej szopki mają naturalną wielkość, czyli są potężne. Wykonawcą tej szopki jest pan Andrzej Wrzecionko z Iwli. Oprócz szopki oczywiście same cudeńka, mamy też bardzo piękne bańki zdobione, malowane ręcznie. Nowością taką są bańki zdobione stylem zalipiańskim.
Zainteresowałam się taką techniką stylu zalipiańskiego. To są kwiaty malowane na bombkach, na kasetkach i różnych innych pracach. I wykonuję to od 2 lat.
Oprócz tego, cóż my tu mamy? Kwiaty, już kwiaty wykonane z rajstop. Nikt by nie wymyślił tego. Nasi rękodzielnicy mają niesamowite pomysły. Oprócz tego są oczywiście stroiki świąteczne, piękne. Na podziw wzbudzają te cudeńka pani Ani Gołdy z Sanoka, to są lalki ręcznie szyte. No oczywiście hafty, koronki tradycyjnie z motywami świątecznymi, no i te ozdoby choinkowe, te tradycyjne, jeszcze takie, które nasze babcie robiły, wykonane ze słomy, z bibuły, z papieru. Mamy też współczesne ozdoby.
Podziwianiu efektownych ozdób i smakowaniu tradycyjnych potraw towarzyszył święty Mikołaj. Również zespół Kamraty podkreślił świąteczną atmosferę, śpiewając kolędy.
Wystawę można oglądać do środy do godziny 17 w sanockim klubie Górnik.
tvpodkarpacie.pl.